Rozmawiam już z niektórymi gwiazdami, które przyszły na twój pokaz, są zachwycone kolekcją i mówią, że takiej Riny to nie znały. Co ty myślisz na temat swojej kolekcji?
No ja myślę, że jest dużo spokojniejsza, dużo bardziej dojrzała od tych kolekcji, które robiłam do tej pory.
Bardzo taki, bardzo mocny i zdecydowany kolor się pojawił. Bardzo mi się to podoba. Nawet dzisiejsza chyba ta twoja kreacja, to też chyba twoja, nie?
Tak, moja, moja. Z tego co wiesz, ja bardzo lubię kolor. Bardzo, więc y, żadna moja kolekcja nie, obe nie obędzie się bez zdecydowanego i intensywnego koloru. Teraz postawiłam na czerwień, uważam, że jest bardzo kobieca i każda kobieta powinna mieć czerwoną sukienkę w szafie.
Mai ta sukienka po prostu. No to ja jej powiedziałem dzisiaj, że to mogłaby do Cannes na Oscary i, by, i wstydu by rodzinie nie przyniosła.
No ale wiesz, Maja jest cudowną kobietą.
Ale ostatnio miała pomyłkę, bo jak ją mingę ubrała, no to po prostu ratuj się kto może. Czy jest coś takiego? Jakbyś miała jedno, jedną, jedną rzecz.
Jedną rzecz. Ja myślę, że sukienki wieczorowe wyszły fajnie. To jest chyba taka moja dosyć mocna strona. E, tutaj można właśnie zobaczyć te sukienki na Mai Hirsch, można na Omelię Mensch zobaczyć.
Tak.
Też wygląda cudownie. Uważam, że przepięknie wyszła sukienka dla niej. W tej kolekcji też jest dużo takich casualowych e, elementów. E, myślę, że to się fajnie sprawdzi w życiu codziennym też.
Ale obserwując kolekcję, właśnie co mi się u ciebie teraz spodobało, że bardzo pokaz- w końcu odkryłaś plecy, bo dla mnie plecy kobiety to jest coś takiego, co bardziej mnie kręci od pępka kobiety.
No mnie też, zdecydowanie, tak.
Prawda? I te plecy są po prostu tak, taką, takie seksualne, że, że jakbym dzisiaj dopiero jakoś tak inaczej popatrzyłem na to wszystko. Jakoś naprawdę jest dużo w kolekcji tych pleców.
Bardzo dużo.
<laughs>
Bo w ogóle cała kolekcja jest skupiona na plecach, nawet y, płaszcze. Y, tak naprawdę cała historia dzieje się z tyłu. Sukienki wieczorowe już w ogóle totalnie są nastawione na plecy. Ja uważam, że kobietę trzeba ładnie ubrać, a nie rozebrać. E, jeżeli pokazywać to coś takiego indywidualnego. Ja myślę, że plecy są fajnym elementem. Fajnym elementem, wiesz, każdy pokazuje dekolt. A tu mamy dekolt z tyłu, bardzo wymyślny.
Słuchaj, cieszę się, powiem ci jedno, że na pewno ja czasami trochę gwiazd ubieram i na pewno na Mokotowską zajrzę i na pewno, a ostatnio tak pięknie ubierałaś moją koleżankę Steczkowską i naprawdę aż powiedziała, Boże, nie znałam tej pani, a to jest, ja mówię, kochana, to ona już trochę żyje na tym Bożym świecie, także że naprawdę trzymam za ciebie kciuki.
Zapraszam.
Mam nadzieję, że widzowie docenią, a gwiazdy już pokochały. Dziękuję.